No, teraz to leci na żywo, bo wcześniej to coś był jakiś problem z tym, coś mi się poknociło, nie tak, że to nie leciało wcale. I no i musiałem jeszcze raz no, łączyć. Słychać mnie? Słychać mnie? Halo? Aha, to nie to. To jeszcze nie, to nie, to było coś innego. Ojejku. No co się dzieje, no co się dzieje więcej u mnie, no. Jak słyszycie jakieś te dziwne głosy w tym, to nie przejmujcie się, bo to jest tylko ten telewizor, to.